Ej.
Co?
To wypływamy?
No.
To dawaj.
Czekaj.
Chociaż...
Co?
Po, patrz ninja! Patrz ninja!
Czekaj, idę, idę. <laughs>
Przytulamy się ninja. Przytulas. Ninja. Będę tęsknił.
Ej, w, w ogóle u mnie masz normalnego skina już.
Wiem.
A nie, miałeś normalnego, tylko że wiesz.
Bluzę twoją wziąłem.
Ja nie mam... Ja mam swojego już normalnego, tak. Wiesz, o co chodzi.
Mhm. Przepraszam, panda.
Dobra, to nara.
Nara, panda.
A kurok?
Kurok znowu z, z magicznym sposobem się znajdzie u nas.
Może panda też, co? Zobaczymy. Dobra, nieważne, musimy wypływać. Tu nara. To...
A co ty chcesz tak cały czas płynąć?
No nie, no musimy gdzieś, gdzieś dopłyniemy na pewno, nie?
Dawaj do tamtych.
No idę.
Tyle tak szkoda mi zostawiać tej wyspy.
No, ale co zrobimy? Dobra.
Dobra, to lecimy, nie?
No. W sumie płyniemy.
<laughs> Ej, a co jakbyśmy coś gdzieś znaleźli?
My, no, coś może znajdziemy, nie? Mam nadzieję.
To ja poczekam chwilę na ciebie.
Dobra, płynę, płynę.
Chodź tylko koło mnie, dopłyń do mnie. Wiesz czemu? Żeby tam się nie zgubić, nie?
No.
<laughs> O nie, będzie zderzenie! Okej. A tak <laughs> czemu masz cały czas tę głowę?
<laughs> Nie wiem.
A co jeśli ktoś nas będzie próbował zestrzelić?
Nie. Nie wiem, a co? A co?
No bo jakby ktoś ich tam zaatakował, tam ktoś może być cały czas na morzu, oceanie, cokolwiek to jest.
Może.
Raczej ocean, nie?
Raczej.
To jest taki... Spójrz pod wodę.
Widzę.
To jest taki grunt, że tutaj będzie coś, widzę coś.
Widzisz?
Tak. W razie co czekam.
Dobra. No możesz płynąć.
Okej.
X D.
Ej, zatrzymujemy się tu?
Mm. No możemy się zatrzymać. A to jest pustynia?
Mm-mm.
Nie.
Raczej nie. Okej. Uwaga, dopływam.
Dobra.
Gdzie ty jesteś?
No dopływam. Jestem w tyle. Już ciebie widzę.
A ja sobie też. Okej, to nasz pierwszy przystanek. Ej, to jest jakby serio pustynia.
No mówiłem. Poczekaj jeszcze z dwie godziny. <laughs>
<laughs> Dobra, siedem lat później.
Nie wiem.
W ogóle jest rok dwa tysiące dwudziesty siódmy, nie?
No.
A Bezludna Wyspa kiedy była?
Osiemnastym?
Chyba. Chyba siedemnastym.
Osiemnastym raczej.
O Jezus, prawie dziesięć lat.
No.
No to widzisz. Po siedmiu, dziewięciu latach coś się znowu nam przydarzyło.
No. Jak widać.
Jak myślisz, ile mamy do domu?
Nie wiem, ale w ogóle nie wiem, wiesz. Wiem, że jesteśmy na jakimś lądzie. No w sumie, co ja mówię? Wyspie. Lądzie, no.
Nie wiem, co o tym myśleć.
Płyniemy dalej wtedy? Mijamy to?
Tak.
Dobra.
Tu się jakoś da wbić?
Co?
Czy ja chcę jakoś tutaj między tymi przepłynąć? Chyba że się da. Wiesz jak?
Co?
Patrz, tu masz takie coś, nie?
No.
To czekaj. To się będzie dało przepłynąć.
No.
Wiesz, co ja robię?
No wiem, widzę.
Czemu tu woda? Czemu tu jest dziura?
Nie wiem.
Czekaj. O nie.
Może jeszcze tutaj.
Faktycznie. O nie!
Czekaj, zmienię to.
A ty masz te moce w sumie.
No.
Ej, Bartek!
Co? O!
Prawie mnie do dziury ściągnęło, ciebie też?
<laughs> Mnie też.
Tam w lewo dawaj.
W lewo?
Tak. Bo widzisz, co tam na lewo jest.
No.
Droga. Okej. To co? Kilka dni pływania.
No raczej tak.
Nie starczy nam jedzenia, wiesz o tym?
Co?
Nie starczy nam jedzenia.
Starczy. Mi starczy raczej.
W sumie. Będzie trzeba jeść raz na tydzień.
Chyba. Może.
Co w czwartki.
<laughs>
A nawet nie wiem, jaki jest dzisiaj dzień. Nieważne.
Też nie wiem.
O, tam kolejne coś widzę, ale płyniemy dalej.
No to powodzenia do, w dopłynięciu.
No.